Jestem Polakiem i tego się nie wstydzę, a kto się tego wstydzi, wypierdala!
Nie bój się, nie bój się, nie bój się.
Witam, witam. Puszczę wam filmik, jak się bawią kotki amerykańskie. Zaraz za moim domem obok. Jeszcze się zresztą bawią tam o. O, o palcem tam o, widać czarnego. Ale zobaczycie, nagrałem już tam z dziesięć minut, to starczy. Jak sobie skaczą i tam pieski szczekają jamniki. Jednego z tych kotków mieliśmy przez całą noc, bo znaleźliśmy go u sąsiadki, gdzie są psy. Był malutki, jeszcze, nie, jeszcze oczy miał całe, jakby to nazwać, jeden kolor. Był takie niebieskie, ciemne niebieskie, czarne. Nie takie kocie typowe, no nie? No, to pokażę wam, jak żyją sobie amerykańskie kotki. Jak widzicie, mają wydeptane, <laughs> wydeptaną swoją trawę, co się nie spodobało dla sąsiada. Miłego oglądania. Sława.
No i kotki przestraszyły się motoru, ale już wyłażą. Dlatego puszczę ten filmik wam, żebyście mieli trochę odetchnąć od polityki, ciężkiej pracy i tego, co się dzieje na świecie. Coś innego. Taki króciutki film. Zobaczymy, czy jeszcze są. Są. Jednego takiego kotka w ogóle to znalazłem, jednego z nich, znaleźliśmy. E, ja to nie... O, któryś z tych, jeden z tych dwóch, chyba z tym bardziej z białymi albo z szarymi, nie pamiętam. Wrzucę zdjęcie jego na początek filmu. To będziemy wiedzieli, który to kotek. Motor przestraszył, bracia słucha, pilnują, pilnują, bo to nie jest ani matka, ani, ani, ani ojciec, tylko, tylko bracia albo siostry. Ten czarny kuka na mnie, widzi mnie, a reszta się bawi ile wlezie. I tak codziennie.
To chyba tego z białymi łapkami znaleźliśmy jakiś tydzień temu, półtorej. Właśnie znaleźliśmy tam, gdzie teraz pies szczeka. Tu na tej działce. O, jest piesek. I on tam siedział skulony, ten malutki kotek. No, jakby się zderzył z pieskiem, to nie byłoby fajnie. No, a teraz mają sielankę. Przenocował u nas jedną noc. No ale jak zauważyliśmy rano, że więcej małych, matka, to puściliśmy z powrotem i on pobiegł do nich. On, ona, nawet nie wiedzieliśmy. Ci nie znaleźliśmy kota. No są fajne, piękne, jest ich sześć. Żona naliczyła ich sześć. O, to jest chyba ten, co go mieliśmy, ten z białymi łapkami. To się... <laughs> On chyba jest najmniejszy, najsłabszy. Dostaje baty. Zawsze. Ale już widzę, oj, nawet starsze się zaczęły bawić. No mają fajnie. Ładna pogoda. Mamy tak, nie jest gorąco, nie jest zimno, ale w krótkich spodenkach, w klapkach można chodzić. Słońce już zachodzi we wrześniowy czas. Sąsiedzi wiem, że nie są zadowoleni, bo te koty ostatnio poprzewracały ten murek. Cały murek, co widzimy, ten czerwony taki z cegłówek czy tam z czego. No i one, one, one też buszują w tym właśnie drzewku, tym takim z fioletowymi kwiatkami. Łażą po nim, skaczą. A tu mamy jamnika, zdaje się. Dwa jamniki chyba nawet. Sąsiadka wywiesza pranie, ta. No to jamniki by rozszarpały kotki. Jakby tam weszły. No to nic, to tyle. Sława.
Polacy to naród wiecznie niewyspany, pędzący bez śniadania do pracy z rana, bo kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Zabieganie, zamęczenie od brudu po szyję, biegają się po fabryce jak koty po ulicy w żelaznej dżungli. Zepsute maszyny, przełożony w fartuchu liczy spóźnione godziny, by mieć więcej kieszeni, no i lepsze maszyny. Ha! Ha, ha! Ha! Ha, ha! Ha, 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 ha! A ja mówię nie dla obcych korzyści, a ja mówię nie dla obcych radości, a ja mówię nie dla obcych przyjemności, a ja mówię nie dla obcych. A ty pracuj, pracuj, myśl tylko o rodzinie, bo chleba brakuje, no i trochę słoniny. Do domu Wróciłeś, oczywiście się nie myłeś, zjadłeś to, co miałeś, no i zaraz rzucałeś ilu nas tak żyje w bezsensownym świecie, pracujących dla czyichś wielkich korzyści, ale ty nie narzekaj o chleb, bo pracujesz, a ci co chleb dają, za Bogiem się ważają. Ha! Ha, ha! Ha! Ha, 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 ha! A ja mówię nie dla obcych korzyści, a ja mówię nie dla obcych radości, a ja mówię nie dla obcych przyjemności, a ja mówię nie dla obcych. A ty rób to, co każę, bo z tobą będzie źle i bez ciebie z rodziną. Zrobię to, co chcę, a ty rób to, co każę, bo z tobą będzie źle i bez ciebie z rodziną. Zrobię to, co chcę, a ty rób to, co każę, bo z tobą będzie źle i bez ciebie z rodziną. Zrobię to, co chcę, a ty rób to, co każę, bo z tobą będzie źle i bez ciebie z rodziną. Zrobię to, co chcę! Jestem Polakiem i tego się nie wstydzę, a kto się tego wstydzi, wypierdala!